Poczekamy, aż się wszyscy zbiorą. <clears throat> Może będą jakieś pytania. Ja wam trochę opowiem. Siemano, siema, siema, siema. Dzięki chłopaki, że jesteście. Tak szybki zrobimy live z rana. Pogadamy o życiu. <laughs> Cześć pracy. O, siema robaczku, siema robaczku. Dzięki, dzięki. Nie wiem, co się dzieje, bo cztery osoby się pojawiły, cztery osoby skomentowały, a jedna osoba jest niby tutaj. What the fuck? Ktoś to ogarnia? Nie, jest osiem osób teraz. Coś te, ten YouTube zakłamuje chyba. E, dziadek? Nie wychodź przed wana. Taki dziadek z, tą, z tym tym, wiecie, z tym znaczkiem. Przepuszcza ludzi. <clears throat> Ja, słuchajcie, w drodze na wycenę jestem, mam tą chwilę, żeby zrobić tego live'a. Także siema, siema Roman, siema Paulo, siema na robocie, o siema, siema. Ej, super, że jesteście, naprawdę, cieszę się bardzo. Wiecie co, powiem wam tak e, z ręką na sercu, e, ta kamera jest ok, ale karta, którą kupiłem do tej kamery nową, niby lepszą, wykoleiła się w połowie dnia. W połowie da, dnia pokazał się error, że karta S D nie może być czytana. I po prostu też mi trochę entuzjazm opadł do tego nagrywania, bo, bo po prostu zwyczajnie wiele rzeczy się na to złożyło i czynników, a głównie to problemy z dachem, które mamy tam, tym mniejszym dachem nad łazienką. Wczoraj zaczęło padać i nagle okazało się, że jak już mamy te ściany odkryte, to teraz dokładnie widać, co się odpierdala. Mnie dzwoni. Siema, siema Dawid. Więc ogólnie problem jest taki, że dach leje, ale to z każdej strony lał, nie? Źle położona membrana, źle zrobiona obróbka, źle zrobiony L E D, źle zrobiony e, pas nadrynnowy. To wszystko odkryliśmy, ja się załamałem. Do tego wszystkiego ta pogoda wczoraj po prostu dojechała nas z Adrianem, padało. Nie chcieliśmy tego odpuścić. Za chwilę okazało się, że mamy za mało dachówek. Pojechaliśmy do Portsmouth, bo niektóre po prostu zwyczajnie były potłuczone.
Po drodze oczywiście zna- znaleźliśmy dopiero w Portsmouth, bo byliśmy i w Coversie, i w Travisie, i byliśmy jeszcze tutaj w takim sklepie lokalnym, gdzie sprzedają cegły i nie tylko. Nikt nie ma dachówek, słuchajcie, więc kupiliśmy te, te dachówki gdzieś indziej. Eee, po prostu szok. Dzisiaj widzę, że efekt jest dobry w miarę, bo, e, bo widzę, że ten, że ta praca nasza wczorajsza, choć w kiepskich warunkach, przyniosła jakiś efekt i dołożyliśmy leda i ten, i o, ja po prostu długo by gadać, ja dzisiaj już trochę nagrałem rano, żeby wam też wyjaśnić. Jeszcze muszę tam wskoczyć z powrotem, jak tylko wrócę z wyceny, bo jadę na wycenę. Nie wiem, czy tego gościa, u którego mam mieć wycenę, nie widziałem po drodze tam przy szkole, bo jakoś tak dziwnie na mnie patrzył, taki wystraszony, ja na niego mówię, kurwa, co jest? W ogóle jak mam kontakt wzrokowy z kimś, to ja nie odpuszczam i tylko tak. I do samego końca <laughs> mamy kontakt, aż wreszcie tak machnąłem, co jest grane, bo aż gościa zamroziło, cały czas patrzył na mnie, jakby się we mnie zakochał. Więc jadę teraz na wycenę, po wycenie tam wrócę na dach, ta pogoda cały czas nie jest okej, nie rozpieszcza nas, powiem wam ci szczerze. Więc, ale jak nie naprawię tego dachu, to nawet nie ma sensu, żebym robił cokolwiek w środku, powiem wam szczerze, no bo po prostu to jest nierealne. What the fuck po prostu, to jest taka puszka Pandory. Do tego wszystkiego, wiecie, jakiś taki background, który gdzieś tam, e, ja mam wiele, jestem osobą aktywną, uczestniczę w wielu projektach tak naprawdę tutaj, poza pracą jeszcze, na TikTokach, na YouTubach, na Instagramach, e, tworzę grupy jakieś e, społeczne i niespołeczne na, na WhatsAppach i próbuję być bardzo aktywny i, i coś tworzyć, bo jestem, jestem taką osobą, gdzie chcę wykorzystać tą energię swoją bardzo, bardzo twórczo i bardzo mocno zaznaczyć to, że jestem, że jestem w stanie coś pchnąć i dać jakąś taką dodatkową energię, której czasami już mi brakuje, powiem wam szczerze. Więc jak wczoraj zwaliło się na mnie trochę problemów z pracą, trochę na tych grupach też ludzie po prostu zwyczajnie nie doceniają chyba tego wszystkiego, albo część z nich, to po prostu mnie to gdzieś wyjebało totalnie. Złapałem taką depresję, że kurwa, żadna tabletka by mi chyba nie pomogła. Powiem wam, ja walczę z tym, tak kilka razy w roku mi to po prostu dopierdoli masakrycznie i to nie wiadomo kiedy przychodzi. To po prostu przychodzi tak w jednym momencie, że, że cokolwiek by się działo, to ja nie jestem w stanie sobie z tym poradzić albo wytłumaczyć. Potrzebuję kilku godzin, czasami ludzi, czasami brak ludzi, czasami może jakiejś jednej właściwej osoby, która powie kilka normalnych słów w moim kierunku i mnie wesprze. Ale ogólnie powiem szczerze, depresja to nie jest łatwa choroba. Ja walczę z depresją już jakiś czas i szczerze wam powiem, Nie zazdroszczę nikomu, jeżeli ktoś ma takie problemy w życiu, e, powiem wam, że tylko ta osoba rozumie, która przechodzi przez te rzeczy. I, i tyle w temacie. Więc chciałbym wesprzeć tym vlogiem dzisiejszym wszystkie osoby, które mają jakieś swoje małe problemy lub większe, że i powiedzieć, że nie są same. Bo ja, choć mam czasami takie mniejsze lub większe jazdy, to mam też szczęście, że mnie otaczają właściwi ludzie, że znajdzie się zawsze taka osoba obok mnie, która mnie po prostu gdzieś tam, wiecie, utrzyma w garści i powie, no nie Rafał, no kurwa, tyle robisz, tak robisz, to robisz, nie, nie ten, nie, nie, nie załamuj się, nie? Ale jeżeli ty lub ty pod, masz taki moment w swoim życiu, to chciałbym, żebyś wiedział, wiedziała, że ten numer telefonu tutaj do firmy to nie jest tylko numer do firmy, tylko też do człowieka, który jest realny i który po prostu myśli realnie i jest w stanie z tobą pogadać, e, może nie w każdej godzinie dnia, ale po prostu znajdzie na, tą, na, na ciebie chwilę, żeby z tobą pogadać. Więc jeżeli będziesz potrzebować takiego momentu, to chciałbym się po prostu odwdzięczyć przez to, że mam takich ludzi, odwdzięczyć życiu i też postarać się pomóc, jeżeli będę tylko mógł. <clears throat> Więc też chciałbym wytłumaczyć, dlaczego ten film się nie pojawił wczoraj, bo problemy w pracy to jest jedno, ale problemy chyba moje własne też czasami po prostu dopierdalają, że ja nie umiem się poskładać, nie? Dzień później już jest trochę lepiej ze mną, ale gdzieś emocje i tak <laughs> mną sterują, bo po prostu jestem, jestem jaki jestem. Ja jestem po prostu normalny. Staram się pokazać wam obraz osoby, którą jestem. Nie robię fejku, nie, nie tworzę kontentu na siłę. Jestem po prostu, kurwa, sobą. I albo ktoś to akceptuje lub nie. Ja staram się dalej pokazać, kim jestem, jaki jestem. Tyle w temacie. <laughs> Nie czytałem waszych komentów, więc bardzo przepraszam, bo się rozgadałem. Pokaż, jak posprzątałeś banię. No <laughs> raczej jest tylko gorzej, powiem wam szczerze. Tu nawet dorzuciłem jeszcze strój Świętego Mikołaja. <laughs> Także jest kiepsko. E, potrzebuję jakiegoś storage'u, chyba wybuduję tu jakiś aneks. <laughs> I mam problem, bo jestem też zbieraczem, wiecie, ja po prostu jak widzę jakiś element, który mógłbym zachować na później, to ja sobie go znajdę miejsce na niego. <laughs> Także ja mam tu dużo rzeczy. Ja nawet mam nowe spodnie, których jeszcze nie miałem okazji przymierzyć. <laughs> Bo co rano wstanę, to przebieram się w coś innego z szafy i, i jest, no i jestem zbieraczem, no. Ja po prostu mam, nie to, że może miałem biedne życie, bo nie miałem biednego życia. Moi rodzice bardzo ciężko pracowali całe życie i jakoś starali się zawsze ten dom dobrze utrzymać, żebyś, żeby nam niczego nie brakowało. Ale ja po prostu chyba przez taki respekt do życia mam tak, że ja nie wypierdzielam rzeczy, wiecie? I jak tylko widzę, że jest taki potencjał, że może coś być wykorzystane jeszcze raz, to ja po prostu to biorę i chowam, nie?
No i tyle. <laughs> Także taki króciutki lajfik. E, stary, jakbym miał dzwonić to do ciebie, to, to uwierz, by czasu. <laughs> No wiesz, sam, sami jesteśmy tacy sami, słuchajcie, Borys, nie? Ja jutro będę normalny, dzisiaj też postaram się być normalny, ale no, jestem zwyczajnym, kurwa, facetem, który ma up and down i to jest problem czasami, nie? I tyle. <laughs> Także ja jestem już za chwilę na wycenie i zobaczymy się, słuchajcie, już na vlogu. Nie chcę, żebyście się na mną użalali, tylko chcę, żebyście wiedzieli, kurwa, co jest u mnie czasami, nie? I tyle. To jest taki, kurwa, super. <laughs> Z jednej strony jest to super właśnie. Wiecie, bo <clears throat> ja buduję sobie relacje. Może trochę przez szkiełko, ale buduję, wiecie, ja się związuję z ludźmi, nie? Może jestem stary, może nie powinienem, może za stary. <laughs> Ale jestem bardzo uczuciowy i zawsze taki byłem. Jak pamiętam, jak byłem mały, to ja dużo płakałem, nie? <laughs> Byle co się działo dookoła mnie, to ja po prostu prze, przerabiałem to zaraz w płacz. Jakby taka metoda była moja ekspresji, nie? <laughs> Ja czy się cieszę, czy, czy jest mi smutno, ja zawsze płaczę. <laughs> To jest straszne, no. To jest straszne. Także nic z tym nie zrobię, no po prostu jestem taki. Albo ktoś to akceptuje, albo nie. <laughs> Jestem też z tym nie zrobię, ale chciałbym zaznaczyć, że ja staram się naprawdę być bardzo aktywny, bo każdego momentu, każdego dnia życia mi bardzo szkoda i to zbieractwo też się wzięło stamtąd chyba, że chciałbym zostawić jak najwięcej tutaj, nie? Może kiedyś się to przyda komuś, wiecie, o co chodzi. <laughs> Także ta, tyle. Jak najwięcej energii, pozytywnej energii. Także miłego dnia wam wszystkim życzę i do zobaczenia. Jesteście zajebiści. <laughs> Naprawdę, doceniam wszystkich was z, poszczególnie, z każdego indywidualnie. Miłego dnia. Ja dojeżdżam, żeby się nie zgubić, muszę się rozłączyć, bo ja nie mam tak podzielnej uwagi, a nie widzę nawigacji, więc wybaczcie, resztę dogram już na vlogu, ok? Miłego dnia, miłego dnia, miłego dnia, miłego dnia, miłego dnia. <laughs> Cześć, cześć.